W dniu siedemdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego po raz kolejny odbył się Zakliczyński Triathlon Turystyczny, który jest aktywną formą uczczenia pamięci walczących w Powstaniu Warszawskim. Oficjalne uroczystości rozpoczęły się złożeniem wiązanek kwiatów pod pomnikiem poległych i pomordowanych za wolną ojczyznę.
Spotykamy się w Zakliczynie, aby uczcić hołd i złożyć hołd bohaterom Powstania Warszawskiego. Złożyliśmy kwiaty pod pomnikiem poległych i pomordowanych za wolną ojczyznę. Wcześniej zawyła syrena o godzinie siedemnastej, a następnie wystartował drugi Zakliczyński Triathlon Turystyczny, polegający właśnie na tym, aby wspólnie, aktywnie złożyć hołd bohaterom. Triathlon polega na tym, że w pierwszej części uczestnicy jadą na rowerach, później przesiadają się na kajaki, spływają Dunajcem i pod most, pod mostu w Zakliczynie startują, biegną na rynek w Zakliczynie. Myślę, że około dwudziestej trzydzieści spotkamy się w Zakliczynie, tutaj zwycięzcy przybiegną, będziemy wręczać nagrodę, a następnie wspólnie będziemy czcić pamięć po bohaterach. Jest poprawa, jeśli chodzi o liczbę uczestników. szesnaście, szesnaście drużyn wystartuje, wystartowało w dzisiejszym triatlonie. Myślę, że to jest ważne, aby właśnie czcić tego typu wydarzenia. Myślę, że w sposób trochę niekonwencjonalny, właśnie w sposób sportowy. Dziękuję wszystkim, którzy właśnie przyczynili się do realizacji tego, tego, tej uroczystości, Stowarzyszeniu Sokół, panu Januszowi Flakowiczowi, pani Irenie Flakowicz, którzy zawsze aktywnie wspierają nas właśnie w wszystkich przedsięwzięciach, wydarzeniach niepodległościowych, patriotycznych.
W uroczystościach wzięli udział zaproszeni goście.
To jest pamięć dla tych wszystkich ludzi, którzy siedemdziesiąt jeden lat temu to wielkie powstanie, to było powstanie, można powiedzieć, że polskie powstanie, bo to tą wolność. Ludzie szli nie patrząc na, że to zginą. Każdy idąc do walki myśli, że wygra. No i ta optymizm powinien nam wszystkim towarzyszyć. Dzisiaj to jest bardzo ważne. To, że syreny zawiją, powinniśmy jednak tą chwilą ciszy wszyscy się zastanowić, stanąć, zadumać. To jest bardzo ważne. To jest taki, tak jakby powiedzieć, wieczny odpoczynek dla wszystkich tych, którzy zginęli.
Sportowa część uroczystości należała do najaktywniejszych mieszkańców Zakliczyna.
Pierwsza będzie trasa rowerowa, będzie trzeba było zdobyć trzy P K P, tak zwane. Potem kajak, mniej więcej koło godziny i bieg. Czy jestem przygotowany? Hmm, jestem przygotowany, tak mi się wydaje. A dlaczego? Bo jestem w tej organizacji Sokół Zakliczyn i chcę, chcę brać po prostu udział w tych zawodach.
Organizatorzy zapewniają, że w przyszłym roku także będą pamiętali o historii, łącząc ją ze sportem.